Funkcja kwadratowa, część pierwsza, klasa pierwsza L O. Mamy tutaj wykres B M I. To jest taki ważny współczynnik, który mówi o tym, ile powinna ważyć osoba o danym wzroście. Zobacz, tu są wzrosty w metrach, tu jest waga w kilogramach. Żółte to jest waga minimalna, czerwone waga maksymalna. Bardzo ważne jest, że ten, ten wykres pokazuje wagę dla osób między dwadzieścia a dwadzieścia cztery lata. Osoby na przykład, na przykład dzieci, młodzież będą mogły ważyć więcej, ale w tym, w tym przedziale waga powinna być taka, w tym przedziale wieku. Więc na przykład ktoś, kto ma metr sześćdziesiąt pięć, jego waga powinna być między pięćdziesiąt cztery kilo, to najmniej, a sześćdziesiąt pięć przecinek trzydzieści cztery kilo. Tutaj podano nawet wagę, ale mógłbyś odczytać wagę na tej drugiej osi. Zobaczmy następny obrazek. Ja usunęłam <clears throat> te słupki, zaznaczyłam tylko tą wagę maksymalną, ale również tutaj byśmy sobie poradzili i odczytali. Zostawiłam jeszcze te wielkości tej wagi, ale nawet jakbym je usunęła, to otrzymalibyśmy informację, z którą byśmy sobie poradzili. Umiałbyś odczytać, że na przykład gdy wzrost jest metr dziewięćdziesiąt, to waga powinna być osiemdziesiąt sześć przecinek sześćdziesiąt cztery kilograma maksymalnie, ale mógłbyś to również odczytać na tej osi. Tutaj. Mamy tutaj wykres pewnej funkcji. Mogłabym połączyć to linią i odczytywać na przykład dla takich wzrostów pośrednich między metr osiemdziesiąt a metr osiemdziesiąt pięć. Na przykład dla metr osiemdziesiąt trzy to byłoby mniej więcej tu i odczytałabym wartość.
Mogę zapisać to również wzorem. Współczynnik B M I na tą maksymalną prawidłową wagę dla osób w wieku dwadzieścia lat dwadzieścia cztery byłby taki. Ten współczynnik byłby dwadzieścia pięć. Czyli tutaj x to by był wzrost w metrach. Wartość funkcji T F od x to byłaby waga w kilogramach. I mamy funkcję kwadratową. Wzrost do potęgi drugiej razy dwadzieścia pięć. Funkcja kwadratowa. W poprzednim filmie robiliśmy wykres tej funkcji. Zobaczmy więc, jak można taką funkcję wykorzystać. Obliczymy, ile powinna maksymalnie ważyć Kasia, która ma dwadzieścia jeden lat i metr sześćdziesiąt pięć wzrostu. Mam tutaj funkcję, za x podstawiam metr sześćdziesiąt pięć, podstawiam do wzoru dwadzieścia pięć razy to metr sześćdziesiąt pięć do kwadratu i to w przybliżeniu wychodzi sześćdziesiąt osiem kilo. Inaczej jest jednak w przypadku osób starszych, powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Profesor Nowson z Uniwersytetu w Melbourne, oczywiście z zespołem, zbadali około dwieście tysięcy osób. W ciągu dwunastu lat wykonywali te badania powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia i stwierdzili, że osoby obarczone najniższym ryzykiem zgonu posiadały B M I dwadzieścia siedem przecinek pięć, czyli dla osób starszych najlepszy ten współczynnik to jest dwadzieścia siedem przecinek pięć. Dla tych młodszych tam było dwadzieścia pięć. Więc zobaczmy, jak to by było dla osoby starszej. Pani Hania ma siedemdziesiąt lat i wzrost metr sześćdziesiąt pięć. Jakiej, jaka waga będzie najlepsza, jakiej wagi nie powinna przekraczać? Podstawmy metr sześćdziesiąt pięć do kwadratu i to razy dwadzieścia siedem i pół, to w przybliżeniu wychodzi siedemdziesiąt pięć kilo.
Teraz poróbmy parę zadań. Jak, jak widzisz, funkcje w różnych dziedzinach mogą mieć zastosowanie. Zróbmy teraz zadanie z zadań Gdańskiego Wydawnictwa Oświatowego z testów online dotyczących funkcji kwadratowej. Mamy odpowiedzieć na pytanie, na którym rysunku przedstawiono wykres funkcji g od x równa się minus x plus jeden do kwadratu odjąć trzy. Na którym wykresie jest ta funkcja? Przypomnijmy sobie, że e, kierunek tych ramion, czy one są do góry, czy w dół, czy ta parabola jest uśmiechnięta, mówiliśmy, <clears throat> zależy <clears throat> od współczynnika przed x kwadrat. Tu ten współczynnik jest jeden, a więc wiemy, że ta parabola będzie skierowana ramionami do góry, będzie uśmiechnięta. W związku z tym, aha, teraz kiedy ten współczynnik będzie ujemny, tak jak tu jest minus zero przecinek jeden, to ramiona biegną w dół, parabola jest smutna. Popatrzmy na nasze zadanie. Tutaj współczynnik przy x kwadrat będzie ujemny, bo jak to podniesiemy do kwadratu, to przy x kwadrat, pamiętasz wzory skróconego mnożenia, tu będzie x kwadrat plus dwa x plus jeden i pomnożę przez minus jeden, czyli otrzymam minus x kwadrat, czyli współczynnik będzie ujemny, czyli e, ramiona w dół albo parabola smutna, tylko ten wykres i ten wykres mogą być brane pod uwagę. Czyli będzie odpowiedź albo B, albo D. Podstawmy jakiegoś x, na przykład x równe jeden i zobaczmy, która z tych funkcji będzie dobra. Tutaj, jak widzisz, wartość dla jedynki jest minus mniej więcej raz, bo trzeba przyjąć, że tutaj jest jeden, jednostka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, gdzieś minus sześć i pół, a tu wartość dla jedynki jest raz, dwa, trzy, minus trzy. Sprawdźmy nasze zadanie.
Podstawmy do naszego wzoru, podstawmy minus, podstawmy jedyn, minus jedynkę i więc podstawię sobie tutaj za x jedynkę. Wtedy otrzymam, tu wstawiam jedynkę, czyli mam dwa do kwadratu, będzie cztery, ten minus, minus cztery, odjąć trzy, czyli minus siedem. Mówiliśmy już, że ramiona w dół. Zobaczmy dla jedynki, pewnie tutaj będzie minus siedem, bo na pewno nie tutaj, bo tu jest minus trzy, a tu pewnie będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i pewnie tam aż do siódemki. Jeszcze upewnijmy się na przykład dla zera. W podstawie zero to mam tu jeden do kwadratu, czyli minus jeden, minus trzy. Minus jeden minus trzy to jest minus cztery. No to i tu się zgadza, i tu. Więc wybierzemy e, funkcję raczej B. W zadaniu drugim, w tych testach online Gdańskiego Wydawnictwa Oświatowego, mamy znaleźć wzór funkcji, której wykresem jest parabola o wierzchołku minus siedem, sześć, przechodząca przez punkt jeden, minus dwa. Co to znaczy wierzchołek paraboli? Otóż wierzchołek paraboli, może tu pokażę dalej, to jest ten punkt albo ten punkt, kiedy parabola ma ramiona skierowane w dół. Wzory na ten wierzchołek masz w tablicach matematycznych. Warto jest przyzwyczaić się do tych tablic, dlatego że takie tablice masz na przykład na maturze i pewnie na każdym sprawdzianie. Możesz do tablic zajrzeć. I tutaj Mamy podane współrzędne wierzchołka paraboli. Jeżeli masz w postaci takiej zapisaną parabolę, funkcję kwadratową, to możesz wyliczyć współrzędne wierzchołka. Tu trzeba podstawić b, tutaj dwa a, policzyć deltę. Już mówiliśmy o wzorze na deltę, on jest taki. B kwadrat odjąć cztery a c i mamy wyliczone współrzędne. Ale w naszych tablicach jest mowa o postaci kanonicznej funkcji kwadratowej. Jeśli zapiszesz funkcję w takiej postaci, to zobacz, to, to jest właśnie ta pierwsza współrzędna wierzchołka, a to, to jest ta druga współrzędna wierzchołka. I w tym naszym zadaniu wszystkie te funkcje są w postaci kanonicznej. Tu od razu można odczytać wierzchołek. Pierwsza współrzędna i druga współrzędna. Jak tutaj jest dodać, to ta pierwsza współrzędna to jest tylko odjąć, czyli tu pierwsza współrzędna będzie minus siedem, a druga to jest po prostu to, co tutaj wystąpiło w wzorze, czyli druga sześć. siedem minus sześć. siedem plus sześć. Minus siedem, sześć. Więc to jest postać ogólna funkcji kwadratowej. A to jest postać kanoniczna, czyli można zapisać, stosując oczywiście wzory na P i na Q w tej postaci funkcję kwadratową. Czyli wtedy będę wiedziała, że P jest pięć, Q jest siedem i to są właśnie współrzędne wierzchołka. pięć przecinek siedem. Możesz sobie te wzory zapisać albo zaznaczyć w tablicach, gdzie te wzory są. No więc tutaj popatrzmy. Mam wykres Mam równanie y równa się x kwadrat odjąć trzy i albo podstawię sobie, widzę, że tu a jest jeden, b jest zero, c jest minus trzy. I albo powyliczasz, popodstawiasz sobie tu b, a, policzysz deltę i będziesz znał współrzędne wierzchołka P i Q, współrzędne tego wierzchołka, albo zastosujesz to, co mówiliśmy przed chwilą, czyli zobaczysz tutaj postać kanoniczną. Tu jest jakby x odjąć zero do kwadratu, czyli p jest zero i q jest minus trzy. Tutaj drugi wzór, mam taki wzór i również on jest w postaci kanonicznej. Tu jest x odjąć p, które jest zerem, i q jest trzy. I mam od razu współrzędne wierzchołka. Więc od razu mogę odczytać, jakie są te wierzchołki. Tutaj wszędzie mam to P z wzoru, tylko muszę zmienić tu znak, bo to jest minus P, więc to będzie minus siedem i Q sześć. Tutaj będzie, to jest jakby idealnie w postaci kanonicznej. Widzę, że siedem to jest P, sześć to jest Q. Czyli tu jest siedem minus sześć wierzchołek. Tu wierzchołek siedem, sześć. To jest P, to jest Q. To jest P, jest siedem, Q jest sześć. To jest prawie idealnie w tej, w tej postaci. P, siedem, Q, sześć. Tutaj muszę trochę pozmieniać znaki, bo tu powinno być odjąć P, odjąć, mogę napisać odjąć minus siedem, czyli P może być minus siedem, a tu powinno być co dodać Q, to mogę napisać dodać minus sześć, czyli Q minus sześć. Więc mam wierzchołki i w zadaniu chodzi o funkcję, która ma wierzchołek w tym punkcie. Czyli dobra jest ta odpowiedź. Ale Sprawdźmy jeszcze na wszelki wypadek, czy ona przechodzi przez punkt jeden minus dwa. Czyli gdy podstawię za x jedynkę, czy y otrzymam minus dwa. To jest x, to jest y. Podstawiam.
Paraboli.